Praca z danymi C A D pochodzącymi z różnych źródeł ma kluczowe znaczenie dla wykonania zadania. trzy D Interconnect zmienia sposób interakcji użytkownika z takimi danymi. Umożliwia bezpośrednie odwoływanie się do natywnych i neutralnych formatów plików C A D bez konieczności ich importowania. SolidWorks dwa tysiące dwadzieścia upraszcza sposób pracy, pozwalając korzystać z opcji przeciągnij i upuść w taki sam sposób jak dla plików SolidWorks. Dodatkowo trzy D Interconnect w SolidWorks dwa tysiące dwadzieścia zapewnia wsparcie dla nowych formatów, takich jak trzy D D W G, D X F oraz I F C, umożliwiając bezpośrednią pracę z większą liczbą różnych plików bez konieczności ich importowania.